Co to są ustawienia?
Mhm. To jest właściwie metoda praktyczna, która wyłania na światło dzienne dynamiki, jakie są między ludźmi, jakie działają między ludźmi w systemie, te ukryte dynamiki. Ukryte, czyli te, które działają na poziomie nieświadomym, czyli nieświadome wzorce zachowań, to, co działa w relacjach na tym poziomie, z którego często nie zdajemy sobie sprawy. I ustawienia są metodą, w której te dynamiki w ciągu niekiedy kilku minut nam się pokazują. Czyli rzeczy, z których nie zdajemy sobie sprawy, że wnoszę w relacje na poziomie nieświadomym takie a takie emocje, że mam pewien wzorzec zachowania, który się powiela, powtarza, który przynosi określone rezultaty.